Cześć, dzień dobry, ja jestem Forever i to jest odcinek, na który zapewne czekaliście, sądząc po ostatniej ankiecie, jaką zrobiłem akurat na karcie społeczności na swoim kanale. Tutaj, moi drodzy, mam 40 skrzyneczek Prisma 2 Case. No i będziemy pewnie lecieli zaraz z tematem. Oczywiście, moi drodzy, chciałem też wspomnieć, że sponsorem tego odcinka jest Case Drop. Także bardzo serdecznie dziękuję chłopakom, że umożliwili mi otwarcie większości skrzyneczek, które tutaj akurat widzicie. Także zapraszam Was na krótkie intro i lecimy z openingiem.
Case Drop EU. Najlepszy drop w sieci. Wygrywaj skiny w giveawayach. Mnóstwo skrzynek, super drop. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Najkorzystniejszy drop na rynku. Odbieraj daily bonus nawet 100 zł dziennie. Błyskawiczne wypłaty skinów do 15 sekund. Case Drop EU. Otwieraj skrzynki za PSC, BLIK, SMS, PRZELEW. Link w opisie. Polecam.
Sądząc, moi kochani, po cenach skrzynek, kupiłem skrzynki, jak jeszcze były mniej więcej tak za 16 zł sztuka. Jest to, wydaje mi się, że chyba jak większość z graczy twierdzi, że to jest chyba najlepsza skrzynka, jeśli chodzi właśnie o skiny. Ten Glock naprawdę mi się marzy. I mimo właśnie waszego zaskoczenia, ten Darkwing, to czarne skrzydło, też mi się marzy. Oczywiście Mag 10 również. Tego maga, tak jak wam pisałem też tam na tubach, fajna jest ta waga akurat. Taka równowaga z tą bronią. Ciekawe, czy byłaby też równowaga w strzelaniu headów. Także lecimy z pierwszą skrzyneczką. Dobra, musiałem oczywiście jeszcze kluczyki kupić, także <laughs> lecimy z pierwszą skrzyneczką. Nie spodziewam się kosy, nie spodziewam się żadnych czerwonych skinów. Bardziej te fioletowe i niebieskie. Właśnie, mamy pierwszą akurat ofiarę pierwszego niebieskiego skina. Wiem, że to jest, jak to pisaliście, strata kasy i tak dalej. Uuu, jest mag. 39 to jest jakiś WW. Well worn, dokładnie. Wiem, że pisaliście, że to akurat strata kasy. Ja do hazardu nie mam w ogóle szczęścia, jeśli chodzi o skrzynki tutaj w CS-ie. Po prostu nic mi nie wypada, nigdy dobrego. Kiedyś robiłem akurat, o Jezu, to były Chroma dwójki czy Prisma 1 case. Jakiś tam challenge sobie zrobiłem, czy tam na Overwatchu, czy w trakcie meczu, że za heada to jedna skrzyneczka i po prostu wyleciało mi wielkie, wielkie, moi drodzy, nic. Jakby poleciało jeszcze, powiedzmy, ze dwa różowe, myślę, że opening będzie, można powiedzieć, ciekawy i za taki będzie można go, wydaje mi się, że uznać. O, ten obrzęd jeszcze jest fajny. On w ogóle fajną łapę ma. Gdzie on jest? Fajna taka ręka zombie. Zobaczcie, że tutaj akurat palec odchodzi od kości raz z mięsem. Tutaj akurat też trochę kości tutaj widać.
Fajny obrzynek, taki można powiedzieć, że skin kurde idealny na Halloween na przykład, nie? Co wy o tym myślicie? O tym P2000 czytałem, że może to być jeden chyba z najdroższych skinów do P2000, więc fajnie, jakby mi też tam poleciał kiedyś. No właśnie, poleciał. Jedynie co ja go będę widział, to po prostu będzie chyba przelatywał. I tyle go będę widział. Widziałem też oczywiście opening i u Izaka, i u Merwa. U Izaka chociaż wydropiła ta kosa na pocieszenie. U Merwa wyglądało to tak jak mniej więcej u mnie teraz. Czyli same niebieskie. Jezu, jak chciałem już tego skauta otworzyć. Same niebieskie, jakieś tam fiolety, ten SG chyba mu leciał prawie co chwila, jak widziałem. O, poleciał Mac. O, jest Scar. Także fioletowy, różowy poleciał, a wypadł. Kurde, minimal wear. Spoczko. Lecimy z kolejną skrzyneczką. CZ, jakaś dobra. No też minimal wear. Taki można powiedzieć prosty skin. Prosty skin bym powiedział. Także słuchajcie, tak jak mówiłem, w tym openingu raczej nic dobrego nie poleci, także tak jak Iza dostał kosę na pocieszenie, tak wy możecie dać mi... Kurde, co to poleciało czerwonego? To Glock? Tak wy możecie zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem oczywiście. Subskrypcję, jeśli taki content wam się podoba. I oczywiście komentarz ubolewający nad tym, jakie mi tutaj beznadziejne skiny lecą. <laughs> Zobaczmy, lećmy dalej. Tak wybieram te skrzynki, kurde, ze środka. Już tam Maka też widziałem. Poleciał. Weźmy sobie akurat tą skrzyneczkę. Może powinienem otwierać pierwszy klucz, pierwsza skrzynka, jak to tam kiedyś się robiło. O, SG poleciał. Ten digielek, o kurde, jaki float słabiutki. To jest ten well worn. Klucze oczywiście sobie zaraz dokupię, tylko te mi się skończą. Nie wiem, mogłem tylko 20 kupić naraz. I znowu ta CZ, kurde. Distressed. Ja jestem właśnie stressed, kurde, a nie distressed. Ja nie jestem odstresowany. Więc po kiego grzyba mnie ten skin? Ta CZ. <laughs> Do obecnej sytuacji to w ogóle się ma nijak. No oczywiście. Rewolwer. Patrzcie w StatTraku. Kurde, to już plus.
O, dwa różowe poleciały. No szlag by to. I fioletowy przede mną poszedł. Zobaczcie, że on wygląda tak jak tamten Well-Worn, który mi wypadł wcześniej. Zobaczcie, Well-Worn. Przyjrzyjcie się. A ten skin Minimal Wear. Tam jakieś drobne ryski były, ale tak na pierwszy rzut oka to w ogóle nie widać różnicy. Także 20 kluczyk, 20 skrzynka jest otwierana. No i zaraz kupimy sobie kolejne 20. O, właśnie jest ten P2000. Kurde, jaki dźwięk. I to Minimal Wear chyba. Ładnie wygląda. Bardzo ładnie wygląda. Ok, kolejne kluczyki zakupione. No i lecimy. Wiecie co? Jak kupowałem te 20 kluczy, to nasza mnie taka refleksja, że chciałbym jednak chociaż tego jednego czerwonego skina wydropić. To jest takie moje, można powiedzieć, ukryte marzenie na tym openingu. Nie chcę tam kosy, bo wiem, że kosa to jest jakiś promil szansy na to, że wypadnie. O, jest różowy, kurde. I to Field Tester, całkiem spoko float. Phantom Disruptor. Fajny. Spoczko, spoczko, spoczko. Otwórzmy sobie teraz ostatnią skrzynkę. Także dwa różowe już poleciały. Jest obrzyn. <laughs> Jest. I to jakiś fajny float. Kurde, zobaczcie, Factory New 001. Ale jazda, dobra, to siebie sobie zamieniamy. Kurde, mam zombiaka. Ekstra. Jeszcze by się SG przydał i będzie fajnie. Dla mnie będzie fajnie, mimo że tyle kasy poszło, to dla mnie będzie spoczko. Już nawet nie komentuję tej CZ-y, bo po prostu <laughs> nie wiem nawet, co powiedzieć. Wow. Minimal wear. Spoczko. Lecimy dalej. O właśnie, SG poleciały. Dwa nawet. Kurde, Glock! Jezus ty, kurde, Gaben. Ale ty mnie łaskoczesz tymi Glockami, kurde. I czerwony już był tam na początku, co? Czy po prostu ja już jestem ślepy i mi się tutaj po prostu dwoi w oczach. Kurde, no Glock był... O włos. Jak nie, to po prostu wkurzę się i tego Glocka po prostu kupię sobie i tyle. I taki będzie finał z tego wszystkiego. <laughs> Bo tego Glocka, czy w tym openingu, czy w jeszcze kolejnym, jeśli zostawicie tutaj bardzo, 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 bardzo dużo łapek, to myślę, że skuszę się na kolejny opening, albo może otworzę nie tyle skrzynek, co tutaj, czyli 40, tylko może ze 30, ze 20.
Jeśli właśnie nie na tym drugim openingu, no to po prostu tego Glocka sobie kupię. Koniec, kropka. Właśnie różowy kałaszek przeleciał, także spoko. P2000 też poleciało. Dobra. Pierwszy kluczyk. Pierwsza skrzyneczka, głęboki oddech. No i lecimy. Spokojnie, ja jestem distressed. Ja jestem odstresowany, jak CZ, która zaraz mi poleci. Pełen luzik. Luzik arbuzik, moi drodzy. Zaraz sobie też jakieś kontrakty z tych niebieskich skinów zrobimy, może nawet i dwa, bo tyle ich wypadło po prostu. Także spoko, luz. No właśnie, kolejny skin niebieski do kontraktów. To kontrakty to jest moje marzenie po prostu w tym openingu, takie ukryte. Walić czerwone skiny, walić kosy, walić różowe skiny, kontrakty to jest sens mego życia po prostu. Dajcie mi jeszcze SG i będziemy kwita. Różowy poleciał, a co tam? Jest! Nie! Woo! <laughs> O ja O! Walić kosy, walić czerwone skiny. O kurde. <laughs> Ale się spociłem, ja pierniczę. Dobra. <laughs> O kurde. Żona pisze mi SMS-a. Ale obudziłeś, ile wygrałeś? Kosę za $1000. <laughs> Ale SMS, Alicję obudziłeś, ile wygrałeś? <laughs> O Jezu, i Negev w StatTraku. Kurde, ale mnie dłonie bolą od tego klaskania. O Jesus, to chyba najlepszy opening na polskim YouTubie z Prisma 2 Case. Nie wiem, co wy na to. O ja pierniczę. Ale mnie mrowią dłonie teraz. O, fuck. O matko boska, dobra. Na taki opening czekaliście? Co? Na taki opening czekaliście? Już mi tutaj migiem <laughs> zostawić 10 tysięcy łapek w górę. O Jezu, jeszcze jakby z tej skrzynki poleciał ten digielek, to... O Jezu, digielek, gloczek. Czekajcie. Żona pisze mi SMS-a.
Emotka z całusem, emotka z dolarem w ustach i dwie emotki w szoku. No kurde, żono, kocham cię, też jestem w szoku. Jeszcze tam trzymaj z Alicją kciuki, jak się usypiacie, żeby tatusiowi ten gloczek poleciał i będziemy w domu. Ale poleci niebieski skin i tak rąbać to po prostu. No <laughs> właśnie, leci niebieski skin. O kurde. Już zapomniałem, jak się kontrakty robi. Dobra, może z tych chociaż SG niech poleci. Jezu, ile jeszcze tych? Ready. I petka poleciała. Field tested. Spoczko. O kurde. Mówiłem o kosie u Izaka na pocieszenie. To ta kosa to jest po prostu moja życiowa nagroda, bo nigdy nie wydropiłem. To jest moja po prostu pierwsza kosa w życiu, odkąd mam CS-a. Obrzyn drugi. Spoczko. Też field tested. Dajcie mi jeszcze tego. SGK. I zawijam kiecę. O Jezu, co ty robisz? I zawijam kiecę i lecę. Do Koszalina. Czekaj, nie, ja tego używam. To i to. I... Kurde, skar. Skaryfikację to zaraz... No, dobra, nie będę nic mówił, ale... Kurde... Kosunia rewelka. Ja pierniczę. Moi drodzy, dziękuję, że dotrwaliśmy wszyscy do tego momentu. Bardzo was kocham, bardzo was serdecznie wspieram właśnie takimi materiałami. Jeśli wam się podoba taki opening i chcielibyście... <coughs> O, przepraszam, to jeszcze pozostałości z podniety po tej kosie. Jeśli chcielibyście w przyszłości, <coughs> kurde, taki opening, to dajcie znać, łapki w górę, moi drodzy, mile widziane. I no nie wiem, co wam mam po prostu powiedzieć wam. Dzięki przede wszystkim Case Drop za sponsorowanie tego materiału. Mam nadzieję, że drugi opening <laughs> też zasponsorujecie i wypadnie kolejna taka kosa. Jezu. Żeby było śmiesznie, wam powiem taką ciekawostkę, kto dotrwa do tego momentu, że dzisiaj miałem drzemkę w środku dnia i śniła właśnie mi się drop tej kosy, drop Marble Fade'a. I to jest Tak sobie myślę, kurde, człowieku głupi, takie sny ci się śnią, bo i tak wiesz, że takiej kosy nie wydropisz. Gdzieś widziałem na YouTubie właśnie, że ktoś wydropi taką kosę z Prisma 2 case'ów. Mówię sobie, kurde, jaki farciarz, jakiś tam, nie wiem, Silver Gold na randze widzę i taką kosę dropi. Mówię, kurde, taki człowiek to wiecie, otworzy jedną, dwie koski, jedną, dwie skrzynki i taką kosę wdropi, a ja co? <laughs> No i ja też. Marble Fade'a. Nie, to po prostu, jak to się mówi, głupi ma szczęście. Jeszcze raz dzięki serdeczne i do następnego razu. Pa, pa.